Cześć, witajcie, to ja PatrykPasjonatGier. Witam was w mojej nowej grupie na Facebooku i to będzie moja pierwsza w sumie grupa, którą właśnie, którą właśnie założyłem na Facebooku. Popatrzcie, grupa publiczna, wyślę wam ten link tutaj. Też będę, dlatego właśnie nagrywam ten film, bo będzie pod opisem filmu, pod tym filmem, jak jest opis czy komentarz, to tam będzie link do tego filmu. I tutaj jest to grupa publiczna, którą łatwo teraz znajdziecie. Nie musicie też oczywiście być y, członkami tej grupy, wystarczy, że po prostu tak wchodzicie i możecie napisać komentarz. No i tutaj ja mam do was takie jedno pytanie. I tutaj przedstawiam się tak jak na początku filmu. <laughs> Cześć, witajcie, to ja PatrykPasjonatGier, witam was w mojej grupie na Facebooku, uśmiech. I mam do was jedno pytanie, czy chcielibyście, żebym nagrywał Mass Effecta jeden na P S pięć, Days Gone na P S pięć albo Dead Space Remake na P S pięć? To jest dla mnie ważne. Proszę, e, skomentujcie to pod tym postem, naprawdę będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do kolejnych moich postów, tak. No i tutaj jest też mój Shepard z edycji legendarnej, tutaj też tak mam, no i tutaj jest zdjęcie tej grupy, no i tutaj jeszcze oprócz tego będzie tutaj film, a playlista będzie ważne filmy, ważne filmy właśnie o moim kanale, no właśnie tak, o, o moim kanale, ważne filmy o moim kanale i tak właśnie będzie. A tutaj na społeczności, tutaj ankieta tekstowa jest i oczywiście ja napiszę ankietę tekstową. Oczywiście też o tym was będę tutaj informował. Tutaj też zrobię społeczność, pierwszy raz napiszę, że i opublikuję tego posta właśnie o tym, że i wyślę też tutaj tego linka. Link ten wyślę do mojej grupy na Facebooku, bo kilka moich, już kilku moich widzów się pytało o to, czy ja mam grupę na Facebooku. Nie, nie mam, ale teraz już mam od dzisiaj. Jestem bardzo z tego powodu serio szczęśliwy, no naprawdę zarąbiście, ja się z tego bardzo się powodu cieszę i, ja, i oczywiście was zapraszam do tej grupy, no i no cóż, no i ja mam tylko nadzieję, że ocenicie bardzo dobrze oczywiście tę grupę, że wiadomo, że będzie miło. No i ten, no i proszę, żebyście mi odpisali na to moje pytanie, jaką mam kolejną grę nagrywać, no właśnie którą. No i jeszcze też tutaj napiszę spo-, wiadomo, społeczność, tutaj będzie playlista, tutaj będzie wideo, a co właśnie z moimi filmami Assassin będzie, tak dopiero właśnie nie, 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 nie wiem które, ale może będzie tak o dziewiętnastej, a te filmy to może tak w-, jutro rano, albo zbieram dwie dusze, ósmy odcinek i piętnasty odcinek z The Last of Us dwa, ale to rano albo wieczorem, tak o dwudziestej trzeciej czy o północy, no ja nie wiem, ale na razie to tak jest, no i dobra.
I, i życzę wam miłego dnia. No i nie zapomnijcie ocenić tej grupy i tego mojego pomysłu. Pa, pa, do zobaczenia. I takie filmy będą od czasu do czasu na moim kanale, takie informacyjne, ważne. Pa, pa.